Cześć widzowie, gramy dzisiaj w Crash for Brainrot. Ostatnio też graliśmy w to. Mega fajna gra. Mega, mega. Dobra, zbieramy sobie hajsik. Mam... Bo co, ja mam lagi mega. O, zobaczę mój kolega. Tak, mam 27 milionów. Tak, 27 milionów. Wchodzę w pudełka. Czy jest za 20 milionów? Nie, za 8 też? Tylko za 3. A nie, bo to są legendarki. Nie, no za skrzynia przyszło się 180 milionów. Bry, bry, patapim? Nie wiem. Mam jednego Bobux. Tak, wiem, mega mało. Tu lucky bloki jakieś są. I za 5K. O, to za darmo? A jakie jest za lawa, to jest jaki? A, E, U, E. Dobra. Nie mamy ani frego. A on wyszedł tam? Mój kolega? O nie. Nie, nie wyszedł, nie wyszedł, nie wyszedł. Zbieramy te... Witam, witam, witam. O zdrowie pana się pytam. O, ten odcinek będzie na razie na moim kanale to będzie najkrótszy, bo będzie trwał jakieś 10 minut, nie jakiś mega długi, ale no. Więc <laughs> tak, musimy dzisiaj ogarnąć w tej grze sobie. Już idę, już idę, idę. O, pudełka akurat się odnowiły. Tak, spróbuję dzisiaj ogarnąć tą skrzynię nieba za 60 milionów. <clears throat> Które mam chrypę. Tak, no. Jeszcze jak chcecie, na przykład ze mną pograć czy coś, no to śmiało, śmiało pisać. Pisać niki w kom. Ja z wami chętnie pogram. Na odcinek z wami nawet mogę nagrać. Chętnie. <clears throat> Tylko no, musicie pisać po prostu niki w kom. Ja wam potem odpiszę tam, jaki jest mój nick. No i sam możemy zagrać. Na przykład w 9-9. Albo w tą grę, albo w Stila, w Grow, w Planty. Obojętnie jaką grę. No, możemy zagrać. Jak chcecie.
Ten. Jutro. Jutro. Znaczy, jak ja to nagrałam, to jutro, ale jak to wyjdzie, to jak ja nagrałam, to jutro to będzie. Będzie niespodziewany odcinek, a po tym niespodziewanym odcinku właśnie ten odcinek wleci. No, polecam, polecam odcinek, mega fajny. Dobra, pudełeczka, pudełeczka. Za 3 minuty. Czy kupować te kosmiczne? Chyba nie chcę. Trzeba zrobić zaraz trochę porządku. Jeszcze dzisiaj może, ale nie wiem. Zagramy w Planto. Albo w Stila. Zapytam się jego. Czekajcie. Tak, on dobrze mówi. Jak napisał, ej, może jak wbiją twoi widzowie 1000 like, to grałem w 9-9 nocy w lesie. Tak, nie, dobra, bez przesady. Ale 100 lajków i gramy z widzami w 9-9 nocy w lesie. No i w inne gry na przykład. No jakie chcecie. Jestem dobry w 9-9. On też. Więc czemu nie zagrać? Więc dobra, obniżę wam. Obniżę. 10, 15 lajków i gramy z wami 9-9. On gra i ja gram. No, coś mi wyskakuje. Mam kogoś zaprosić, nie wiem. Idź Marcelika. Dobra. Zbieramy, zbieramy. Zaraz wchodzimy na E. A on nie napisał. Plant czy Steel. Plant czy Steel? Plant czy Steel? Bo nie wiem, co zagram, bo mi odpisał ok. Plant czy Steel? Szybko, szybko. Będą. Steel. O, ok. Zaraz.
Boże, co jest? Zaraz wejdziemy. Zaraz wejdziemy. Tak, w Stila będzie po chyba w niedzielę odcinek albo w poniedziałek opening Lucky Bloków w stylu. Bo po update'cie pewnie będzie dużo Lucky Bloków. Nie będę otwierać ich od razu, więc no. Już chodzimy chyba na tego Stila. Jeszcze za ile się zrobi restock? Restock. No to już czekamy te 15 sekund i wchodzimy na Stila. No. Live. O, jak chodzi o live, to chyba nie będę robił, ale odwiedźcie mój profil na TikToku. Odwiedźcie, mówię wam. Odwiedźcie. Braci. Braci się nazywam, więc dawajcie. Wchodzicie na profil mój, wam, no, po prostu wchodzicie na mój profil. No i tam jak chcecie, to sobie dajcie mi like, jak chcecie, jak wam coś się spodoba. Mam tam śmieszne rzeczy. I nawet mam tam TikToka z twarzą. Tak. Jak chcecie zobaczyć moją twarz, to po prostu tam wejdźcie i dajcie subskrypcję. No, nie zmuszam. Nie zmuszam. Nie zmuszam. Dobra, wchodzimy na Stila. Dobra, ładuję, ładuje mi. O kurde, coś mi spadło. Dobra. Tak. Pokażę moje brainroty. Pierwszy. Miteteira Chicleteira 26M. Los Mobilis 22M. Los 6 22M. 5 milionów. Los Chicleteira 42M na sekundę. Miteteira Bicicleteira 26M na sekundę. Evi Ledon 31,5 milionów na sekundę. Horigini Bu 2,7 milionów na sekundę. Gerino Digitale 1,6 milionów na sekundę. Te Gerino mam na alcie mam więcej Gerino na 1x1x1. Tu kolejne Gerino Digital 3,3 miliony na sekundę. Greypus Medusi 6M na sekundę. O, tu już jest. Tak. Skola Lana 250K. Skola Lana 250K. Quesadilla Krokodila 9M. Los Chicleteiras 8,7 milionów. I Los Mobili 132M na sekundę. Oh yeah.
I ja robię konkurs. Wstawię shortsa, jeszcze wstawię, że jest konkurs o tego Greypusa. O tego Greypusa będzie konkurs. Tak. O tego Grey... Ten Greypus jest do wygrania. Po prostu musicie, na TikToku też dam, że do wygrania. Po prostu ten Greypus do wygrania jest. Konkurs. Musicie... Aha, nie no, XD. Musicie po prostu, po pierwsze, dać lajka, napisać nick w komentarzu. Ja po prostu będę losować będę ludzi i no i tak to zrobimy, bo będę losować po prostu. Mam 207 trylionów. Co on robi? Czemu mi jakiś trik tak barabumy kupuje? Tak, będę robić 500 trylionów rebirth. Jak ktoś chce mi pomóc, to zapraszam. Ja mam dużo legitek, nie skamuję. Jestem legit. Serio. Oj, ej. Wam opowiedzieć moją sytuację. Miałem kiedyś dwa Los Kombi. Jedna 60M, drugie zwykłe. I normalnie. I weszłem na publika, bo doszłem do mojego kuzyna, bo on sobie grał w Stila. On na publiku był. Doszłem do niego, myślałem, że on po prostu sobie gra na privie swoim. I dochodzę, a tam publik i mi ukradli wszyściutko. Jeszcze miałem tam inne brainroty, ale... No, Los Kombi było fajne. I jeszcze mój kolega mi ostatnio ukradł Los Kombi 52M na sekundę. Aha, diamont. Diamont z jakąś mutacją chyba, nie pamiętam już. To jest moja baza kolego, wiem słabo. Nie chcę się patrzeć na... Oj! Zombie tralala. I Exen tralala, Los Tralitos Diamond. I XD, XD. Ej, ta moja baza tutaj. Porównanie jego bazy do mojej. Ej, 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 ej. Ej, jak jesteście słabi, no jak i po prostu, nie tylko dla słabych, dla tych dobrych też. Łówcie sobie, jak jest ten evencik się odpali, to sobie łówcie po prostu ryby. Łówcie, opłaca się. Za free brainroty masz. Sekrety ci mogą wyjść.
Serio, mój najlepszy to był właśnie ten Greypus 6M, bo normalny Greypus, bo tego na update'cie sobie, ale normalny Greypus to był moje najlepsze, bo potem, jak wchodzicie indeks, jest Akonautyk na przykład, no to Greypus jest najlepszy, bo tu to już musicie mieć takie do najlepszą chyba, jaką się da mieć wędkę, ja nie mam, bo to musi mieć 15 rabit, ale mam Ewiledona. No, Ewiledon w indeksie 21, 23 też proszę, proszę pomóżcie, może być nawet na waszym serwie, ale wolałbym na moim, bo na alcie by mi się te moje wszystkie perełki nie zmieściły. No nie, że wam nie ufam, ale no, wolę sobie przełożyć. Więc no by było lepiej, jakby mój serwer, wasz też może być. Jak chcecie jakieś trady, to po prostu piszcie mi na TikToku, na YouTubie, obojętnie gdzie. Więc teraz, ej, teraz proszę, proszę, ale proszę, róbcie mi teraz jakieś edity. Edity mi róbcie. Edity mi teraz jakieś róbcie, że ja na przykład tak idę, idę, idę. Idę, jakiś tu teraz sigma, sigmastyczny dźwięk czy coś. Idę, idę i tu, ti, pa. S, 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 H, B, R. Że nie, sorry, nie tak, nie, to sorry. Tak, że idę, idę. Siema. Ale ja ci klepnę. Pał, pał, pał. Pał, pał, pał. Proszę, róbcie mi edity. Proszę. Ja chcę mieć edity z sobą. Dobra, już do stylu pokazałem wam moją bazę. Jeszcze, no ten Greypus jest do wygrania. Jeszcze daję Los Mobilis do wygrania. Tak, tam, nie, czekaj. Nie wiem, nie, Miteteira. Miteteira jest do wygrania. Mogę Los Mobilis. Nie. Tak, ta Miteteira i Grey Pusik są do wygrania. Polecam. Sayonara!